W Muzeum Twierdzy Tower w Londynie wśród wielu eksponatów jest również i korona królów Wielkiej Brytanii. Przód krzyża nad obręczą tejże korony zdobi brylant o nazwie Koh-i-Noor, czyli Góra Światła. Nie jest wprawdzie największym brylantem, ale zapewne najsławniejszym z racji historii i umiejscowienia. Waży sto pięć karatów, czyli dwadzieścia jeden i sześć dziesiątych grama. Zawsze są tam kolejki. Ludzie chcą zobaczyć koronę i ten niezwykły brylant, który istotnie robi wrażenie. Tego typu dzieła sztuki jubilerskiej można podziwiać, budzą pożądanie. Ludzie gotowi są, jeśli tylko mogą, zapłacić bardzo wiele pieniędzy, żeby taką rzecz nabyć. Kiedy ją nabędą, cieszą się, że mogą na nią patrzeć, że do nich należy. Można powiedzieć, że słynny Koh-i-Noor jest zupełnym przeciwieństwem tajemnicy eucharystycznej obecności Jezusa. Już chyba nic tańszego i prostszego nie można sobie wyobrazić. Jezus wybrał sobie taki sposób, żeby zostać na zawsze ze swoimi przyjaciółmi. Wybrał sposób najprostszy. Wybrał sposób niepojęcie zwyczajny. Można powiedzieć, że paradoksalnie to nie wiara w rzeczywistą obecność Jezusa Chrystusa pod postaciami chleba i wina jest problemem.
Dowodem tej wiary troszkę przewrotnym jest chociażby i to, że ludzie mają takie przeświadczenie, że po ten pokarm nie mogą sięgnąć, albo w ogóle przez dobrowolnie podjęte życiowe decyzje, albo czasowo w związku z grzechem, który jeszcze nie został przebaczony w akcie sakramentalnej spowiedzi świętej. Czasem ludzie błędnie oceniają, że nie mogą po ten pokarm podejść, albo przeciwnie, zbyt łatwo do niego podchodzą, niemniej zawsze wierzą, że nie jest to chleb zwyczajny. Problem, swoisty kłopot ludzi wierzących jest inny. I tym problemem jest niezwykła zwyczajność Eucharystii, jej codzienność. Zawsze tak samo, z grubsza, gdzieby człowiek w przestrzeni katolickiej się nie poruszał, zawsze tak samo i codziennie, że to jest takie proste. Źródłem pokus związanych z wiarą w rzeczywistą obecność Jezusa Chrystusa w Eucharystii jest właśnie ta zwyczajność. Ponieważ w sposób odruchowy tęsknimy do tego, co niezwykłe, co przekracza zwyczajność, co się wydarza rzadko. Takie sytuacje zauważamy, takie sytuacje sobie cenimy. Ludzie latami wspominają podróż życia, zwłaszcza jeżeli było ich na tę podróż, na przykład na pielgrzymkę do Ziemi Świętej, do Rzymu, jeśli było ich stać tylko raz w życiu i już na pewno nigdy więcej nie będą sobie mogli na nią pozwolić, to ją wspominają latami, przechowują troskliwie pamiątki, zdjęcia, wspominają to wydarzenie. Ono było niezwykle. Gdzieś pojechali, coś zobaczyli.
W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym piątym roku do Polski przyjechał Luciano Pavarotti z serią koncertów. czwartego października tegoż roku koncertował w Warszawie z chórem i orkiestrą Filharmonii Narodowej. Następnie zorganizowano dla artysty kolację. Można było kupić za duże pieniądze zaproszenie na tę kolację. Wszystkie zaproszenia rozeszły się na pniu. Ludzie chcieli spożyć kolację z mistrzem, uścisnąć mu dłoń. I pewnie latami wspominali, że zjedli wspaniałą kolację w towarzystwie mistrza. Eucharystia czymś takim nie jest. Jest zwyczajna, najprostsza, możliwa do odprawienia praktycznie zawsze, praktycznie wszędzie. Jest pokarmem na codzienność, na dni robocze, od poniedziałku do piątku. Powstaje pytanie, dlaczego tak? A może byłoby lepiej, gdyby była sprawowana niechby i co niedzielę. Jeszcze lepiej nie w każdą niedzielę, tylko w uroczystości. Dopiero by sobie ludzie mszę świętą cenili. Wiele by uczynili, by znajdując się w stanie łaski uświęcającej, móc Pana Jezusa do serca przyjąć. Byliby wdzięczni, potrafiliby się zachować, ubraliby się starannie, gdyby msza święta była sprawowana rzadko, od wielkiego święta. To jednak nie jest. Jest znowu zupełnie odwrotnie. Jest msza święta sprawowana codziennie. Czy jest powód, czy go nie ma? Czy jest jedna osoba w kościele, czy jest bardzo wiele? A nawet wtedy, gdy nie ma nikogo, to kapłan z wiarą mszę świętą odprawia, choćby nie było nikogo.
Dlaczego? Dlaczego Jezusowi tak zależy, by w Jego Kościele Eucharystia była sprawowana? Czemuż Jezus Chrystus uczynił bezkrwawe uobecnienie swojej męki, śmierci i zmartwychwstania możliwym praktycznie zawsze i wszędzie? Myślę, że taki powód jest. I to jest powód zasadniczy. Najmilsi, człowiek jest naprawdę taki, jaki jest od poniedziałku do piątku. Taki i tylko taki. To, co człowiek robi jednorazowo, to, że się człowiek potrafi zmobilizować, nawet na bardzo długo, to, jaki jest człowiek w uroczystości święta, nie ma żadnego znaczenia. Człowiek jest naprawdę taki, jaki jest w poniedziałek, wtorek, środę, czwartek i piątek. Jeszcze więcej. Człowieka interesuje najbardziej jego zwyczajne życie. Myślę, że to przeczuwamy, kiedy chcemy wyrazić, że pragniemy życia normalnego, zwyczajnego, bezpiecznego. Kiedy chcemy komuś wytłumaczyć, że nam akurat nie zależy na jakichś fajerwerkach, to mówimy najprościej: ja chcę mieć tylko święty spokój. I to jest ważna życiowa prawda, tak dobrze znana Jezusowi Chrystusowi. Jak często człowiek, który sądzi, że musi coś zrobić, coś dać żonie, rodzinie, jak często ktoś taki bardzo się myli. Ktoś, kto czasem poświęca cały czas wolny i owszem, soboty, niedzielę i urlopy, poświęca, by coś kupić, by czasem zbudować kolejny dom, czasem trzeci, czwarty i następne. Jakże często ktoś taki przeżywa okropne rozczarowanie, Kosztem wielu wyrzeczeń, kosztem czasu wolnego, kosztem niedzielnej mszy świętej czasem i kosztem najbardziej normalnego wypoczynku, kosztem swego zdrowia, kosztem czasem ludzkiej przyzwoitości coś osiągnął. Dorobił się bardzo długich pieniędzy, czasem w sposób dwuznaczny, a kiedy indziej nieuczciwy. Zbudował dom, ba, rezydencję, zbudował pałac i coś tam jeszcze. Ale ma jeden problem. Nie ma z kim tego szczęścia, tego dobra podzielić. Iluż to ludzi, że tak właśnie rozumowali, że miłość i szczęście to duży pieniądz i duży dom, usłyszało: czy ja ciebie o to kiedykolwiek prosiłam? Czy ty kiedykolwiek usłyszałaś ode mnie, że ja to chcę mieć? Ja chciałam być z tobą, po prostu z tobą, codziennie z tobą. Choćby w małym mieszkaniu w bloku, ale z tobą. Chciałam ciebie, a nie twoich pieniędzy, nie tych błyskotek i nie wiadomo czego jeszcze. I właśnie dlatego, że tak jest, że ludzie, każdy z nas chce być z drugim człowiekiem właśnie dlatego, że nikt nie chce być sam. Jezus to najgłębsze, najoczywistsze pragnienie człowieka spełnia, jest z nami codziennie. On też chce być z nami codziennie, a nie od święta. Właśnie dlatego został w sposób taki, że się tak wyrażę, tani. Właśnie po to, żeby to było możliwe. I Eucharystia jest wielką lekcją i przestrogą. Chrystus w Eucharystii w prostej hostii mówi człowiekowi: uważaj, nigdy nie myl człowieka z dobrem. Nawet nie próbuj człowieka uszczęśliwić rzeczami, bo się rozczarujesz. Każda msza święta niedzielna jest taką wielką przestrogą, żeby w ten sposób nie rozumować. Jezus Chrystus przez tajemnicę swojej eucharystycznej obecności uczy nas rozumienia doczesności. Pokazuje nam, że spełnia pragnienie człowieka. Chrystus jest z nami. Bóg jest z nami. To właśnie tak zostanie nazwany Mesjasz w Piśmie Świętym, kiedy po raz pierwszy zostanie zapowiedziany, jeszcze w Starym Testamencie zostanie zapowiedziany słowem Emanuel, Bóg, który jest z nami, Bóg, który jest pośrodku nas. Chciejmy z tą myślą, z tą prawdą o naszym życiu zostać. Niech owocem naszej Eucharystii, tej niedzielnej, tej świątecznej, dla bardzo wielu z nas Ewangelii prawie że codziennej, będzie zrozumienie, co to znaczy żyć Eucharystią, to znaczy spełnić pragnienie drugiego człowieka. Chcę z Tobą być. Przy kanapkach, przy herbatce, w bloku, w mieszkaniu, które jest takie, jakie jest. Ale jesteśmy razem. Chcę być z Tobą, codziennie z Tobą. I to jest najpiękniejsze, co mogę Ci dać. Eucharystia nas uczy, że, jest, że ja, ja sam, moja obecność jest największym, najcenniejszym darem, jaki mogę drugiemu człowiekowi dać. Rodzice dzieciom, żona mężowi, mąż żonie. To, co mogę dać. Tak jak w Eucharystii daję siebie, Msza Święta uczy nas dawać siebie. Daj siebie, a nie rzeczy. Miejmy też odwagę prosić o tę obecność. Nie uciekaj w pracę, w cokolwiek od obecności. Zostań ze mną. Posłuchaj mnie. Czasem trzeba słuchać rzeczy bardzo trudnych, których nie chcemy słuchać i nie potrafimy. Czasem to będzie znaczyło bardzo trudną, bolesną rozmowę. Jak do tego podejść? Inaczej, jak nie przez mszę świętą, nie da się. Jeśli nie było niedzielnej mszy świętej, jak mamy rozmawiać? Będzie kłótnia, będzie obrażanie. Po to przychodzę na mszę świętą w najrzadziej w niedzielę, każdą niedzielę, żebym odkrył, że jestem darem, że drugi człowiek chce być ze mną, chce mojej obecności. Obyśmy cenili sobie eucharystyczną obecność Jezusa Chrystusa wśród nas zawsze i wszędzie. A umocnieni Jego przyjściem do nas w przenajświętszej hostii, wrócili do domu z przekonaniem, że ja jestem największym darem dla drugiego człowieka. I ten dar swojej obecności życzliwej, cierpliwej, serdecznej, owszem ofiarnej, chcę drugiemu człowiekowi ofiarować i odkryć, Że jestem szczęśliwy z drugim człowiekiem, niezależnie od tego, jakie rzeczy nas otaczają, na co możemy sobie pozwolić, a na co nie. Że jesteśmy razem. Niech to będą też i nasze życzenia na te święta i na to, co będzie potem, gdy już będzie wreszcie normalnie. Żeby znowu nie było tak, że się poodwiedzamy bardzo serdecznie, a potem, a potem już nie. Żeby nam została ta głęboka prawda, że na wzór Chrystusa Eucharystycznego, obecnego dla nas zawsze, i my jesteśmy darem dla siebie i ofiarnie chcę wydać siebie drugiemu człowiekowi, chcę z nim zostać, chcę z nim być, bo kiedyś przecież będziemy się radowali sobą i z Chrystusem już na zawsze w domu Ojca, co niech nam da Jezus Chrystus Eucharystyczny. Amen.